Siemano ziomki, ziomeczki. A witam Was bardzo serdecznie w następnym odcinku odpowiedzi na Wasze pytania. Pierwsze pytanie jest od Hunter dziewięćdziesiąt sześć Master. A kontynuacja pytania wcześniejszego. Czy chciałbym do Polski wrócić? No, Hunter się pyta mnie, czy od tego czasu, co wyjechałem do Stanów Zjednoczonych, czy byłem z powrotem w Polsce i czy planuję przyjechać do Polski. Um, moi drodzy, od tego czasu, co byłem w Stanach Zjednoczonych, nie byłem w Polsce jeszcze. A z jakiego powodu? Um, w dniu dzisiejszym, z tego powodu, że mnie nie stać, prosto mówiąc, to jest strasznie, strasznie droga impreza wyjechać do Polski stąd. A ja myślę, tak na tydzień wyjechać to byłoby minimalnie z sześć tysięcy dolarów, na co nie stać mnie, prosto mówiąc, nie stać mnie wyjechać tam, nie? A kiedyś, wcześniej jak byłem młodszy, no było mnie stać na to, bo jeszcze za ery e, Billa Clinton, Bill Clinton, jak jeszcze był e, prezydentem, ja bardzo dobre pieniądze zarabiałem, na, szczególnie na mało lata, na, na budowie. No, wtedy był przepych, przepych, nie? Ale był taki problem w tamtych czasach, moi drodzy, że ja nie mogłem do Polski wyjechać, ponieważ w Polsce byłem poszukiwany przez policję i wojsko. Z tego powodu, że ja byłem w armii amerykańskiej. W dniu dzisiejszym tego prawa chyba już nie ma, ale w tamtych czasach było jeszcze prawo postkomunistyczne, że jeżeli, należ-, że jeżeli należałeś do jakiejkolwiek innej armii niż polskiej, liczyłeś się jako zdrajca państwa. Czyli, moi drodzy, w tamtych czasach nie było dla mnie możliwości jechać do Polski, ponieważ bym wylądował w więzieniu za bycie w wojsku w Stanach Zjednoczonych. Um, no druga część tego pytania, czy planuję, czy chciałbym do Polski przyjechać? E, tak, odwiedzić na wakacje bardzo bym chciał. No jak mówię, na razie mnie na to nie stać, może w przyszłości będzie. E, na pewno pojechałbym do Białegostoku, ponieważ tam mam e, moją kuzynkę i jej męża. Siema Eda i Mariusz. No i oczywiście ich dzieci. A ich dzieci poznałem tylko jedno, naj, najstarszą ich córkę, Natalię. Ona tutaj w Stanach była urodzona. A, no niestety reszta dzieci była urodzona w Polsce. Także no nie miałem, e, nie byłem w stanie jeszcze poznać, nie? No i w Augustowie też mam e, kuzynów paru.
Także może Augustów bym odwiedził, a na Śląsku mam troszkę rodziny. Także po, po, Polsce, po Polsce tak trochę rozsianej mam e, paru członków rodziny. Także no, jakbym pojechał, to w tych rejonach na pewno bym się znalazł. Także no, wiesz, Hunter, jak, nie wiem, jak w życiu, wiesz, nie wiadomo co i jak będzie w przyszłości. No, ale jakbym miał surówki, no to wiadomo, pojechałbym. Tylko to nie jest, tak jak mówię, taka prosta rzecz. Następny komentarz, moi drodzy, będzie od, no nie powiem za bardzo, że jesteś trollem, ale jesteś e, internetowym e, komandosem. Tak cię nazwę. Od Łukasza, zapomniałem e, nazwisko, Filipiński czy coś takiego, nieważne. No, Łukasz dla mnie napisał na moim let's playu Far Cry cztery, że jest beznadziejne, denne, że źle gram, dużo ginę i co, wszystkie rzeczy, co ja źle robię, nie? Tam krokodyla powinienem nożem zabijać pewnie, żeby achievementa jakiegoś otrzymać. Um, co chciałem na to powiedzieć, moi drodzy? No, dla Łukasza już odpisałem w piśmie, e, że jeżeli naprawdę jest takie złe, niech nagra lepiej, ja jego oglądnę i się nauczę, jak grać. Oczywiście sobie z niego jaja po prostu robię. Po pierwsze, wątpię, czy Łukasz cokolwiek nagra, ponieważ Łukasz jest gościem, który potrafi tylko wytykać, że ktoś źle coś robi, że on lepiej to robi, ale nigdy tego nie udowodni. Tak uważam. Ale chciałem poruszyć ten temat z tego powodu, moi drodzy, że e, porozmawiać, dlaczego jak ja robię let's playe, dlaczego ja dla was pokazuję moje porażki i zwycięstwa. Z tego powodu, moi drodzy, że jest pełno na internecie e, kanałów, które robią let's playe i pokazują tylko zwycięstwa swoje. Jeżeli porażka jest, jest wycinana z filmu. I jak oglądasz ten film, to wygląda, że oni są graczami, którzy nigdy nie, po, nie popełniają e, pomyłek, który, którzy przechodzą każdą grę bez żadnego problemu. A ja nie chcę tego robić z paru powodów, moi drodzy. Powód numer jeden, chcę być inny niż te kanały, dlatego pokazuję moje porażki. Powód numer drugi, nie chcę sterylizować mojego materiału w taki sposób, żeby wyglądało, że ja jestem jakimś mistrzem w graniu. Moi drodzy, są gry, w których jestem dobry, są gry, w których, w których nie jestem nie za dobry, ale wszystkie gry, które wam pokazuję, w nie się dobrze bawię. Chyba że to są próbki nowych gier darmowych. Czasami wychodzi gra, że mi się nie podoba, ale dalej ją pokażę dla was z tego powodu, żeby was poinformować, czy ta gra jest warta coś, czy nie, moim zdaniem.
A, i następny powód, czemu pokazuję wam maszy, moje porażki, z tego powodu, żeby pokazać dla was, że tak jak wy macie problemy z przejściem gry, tak inni ludzie też mają. Niektórzy wam może tego nie pokażą, ale oni też mają problem z tym przejściem tej gry. E, także z tego powodu wam to pokazuję, moi drodzy. Łukasz oczywiście, no, tak jak mówię, on jest mistrzem, tylko my tego nigdy nie zobaczymy. No ale okej, nie, nie wsiadajcie tam na komentarze na Łukasza, e, nie szukajcie jego komentarzy, jest wszystko spoko, nie? Um, no dobra, na tym będę kończył, moi drodzy. Jadę teraz żonę moją odebrać z pracy. E, no i zobaczymy, co dzisiaj w dzień będziemy robić. Jak zwykle, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie. Życzę wam bardzo miłego dnia i jeżeli jesteś nowy, nie zapomnij sieknąć tego suba. Na razie.